Witajcie, witajcie kochani. Mamy dzisiaj czwarty dzień naszych porannych praktyk w tym tygodniu, czwartek. Mam nadzieję, że zaraz tutaj się wszyscy zbierzemy. Ja już teraz na Was czekam. Witam Was bardzo serdecznie. Usiądź sobie już wygodnie na swojej macie. Zaraz Wam powiem, co dzisiaj będziemy robić. <laughs> Jaka praktyka. Znowuż króciutka praktyka, narzędzie, które możesz zastosować każdego dnia, w tych szczególnych dniach, ale nie tylko. Przyda się to nam zawsze. Dzisiaj medytacja wdzięczności. Wdzięczności za to, co się dzieje w tym momencie w naszym życiu. I tyle rzeczy, zdaję sobie sprawę, że tyle rzeczy się teraz nie dzieje niefajnych, ale co możemy zrobić, to cały czas jeszcze poczuć wdzięczność za to, co w tym momencie jest. Żyć jeszcze bardziej niż wcześniej takim momentem teraźniejszości, tu i teraz, co się dzieje teraz, nie co było wczoraj, czy było dzisiaj, co będzie jutro, tylko to, co jest dzisiaj, co jest teraz. I też cieszyć się z każdego momentu. Wczoraj sobie tak pomyślałam, patrząc na jakieś starsze zdjęcia i pomyślałam sobie, wow, jakie to były fajne czasy kilka, jeszcze 3 lata temu, że nie byliśmy tych wszystkich problemów, które mamy teraz i mogliśmy sobie takie żyć w takiej lekkości. Tak mi się wydawało, jak spojrzałam na to zdjęcie, a pamiętam ten czas 3 lata temu, wcale tak nie myślałam, bo miałam jakieś inne swoje rzeczy, które mi się wydawały wtedy problemem. Dlatego też myślę, że warto skupić się na tym, co mam teraz. Poczuć wdzięczność za co mam teraz. Każdy dzień jeszcze poczuć bardziej wdzięczność za takie łatwe, najprostsze rzeczy, za naszych bliskich, za to, co się dzieje, za te momenty naszej praktyki. Także zapraszam Ciebie do praktyki medytacji. Połóż dłonie na serce. Kciuki dotykają serca, praktyka medytacji wdzięczności. Głęboki wdech i wydech i wdech. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Ad Guru Name, Jugat Guru Name, Sat Guru Name, Sri Gurudevai Name. Ad Guru Name, Jugat Guru Name, Sat Guru Name, Sri Gurudevai Name. Ad Guru Name, Jugat Guru Name, Sat Guru Name, Sri Gurudevai Name. Weź głęboki wdech, kilka sekund wstrzymaj i wydech, zrelaksuj. Jest to medytacja prowadzona, ale zanim rozpoczniemy tą medytację, zanim poprowadzę Ciebie, chciałabym, żebyśmy weszli w taki stan medytacji właśnie. Zamknij oczy i przez moment poczuj, jak Ci teraz jest, jak się czujesz w tym momencie. I rozpocznij takie świadome oddechy. Wdech, powtarzając mantrę Satanama i wydech Satanama. Powtarzasz tą mantrę tylko w głowie. Jeżeli nie chcesz powtarzać mantry, to możesz po prostu liczyć do 4 na wdechu i do 4 na wydechu. Rozpocznij ze mną. Wdech. I ostatni cykl. Pozostań z oczami zamkniętymi i teraz znajdź 10 rzeczy w swoim życiu, za które jesteś wdzięczny, wdzięczna.
Przywołaj te rzeczy teraz, poczuj. I kiedy pomyślisz o tej rzeczy, za którą jesteś wdzięczny, wdzięczna, poczuj energię, która ciebie otacza, jakie są wtedy emocje. Bądź przez moment z każdą z tych emocji. Rozpocznij.
Jeszcze kilka sekund poczuj wdzięczność, energię. I weź głęboki wdech i wydech. Niech ta energia wdzięczności zostanie koło Ciebie. Energia wdzięczności to jest to najwyższa wibracja, która otwiera czakrę serca, która mocno uwalnia radość, miłość, największą radość. Pozostań z oczami zamkniętymi, ja wyciągnę dla nas kartę anielską na tą medytację wdzięczności dzisiaj. Idealny termin. Właśnie nastał dla Ciebie idealny moment, żeby zacząć działać, poddając się natchnieniu. Drzwi są otwarte, więc przejdź przez nie teraz, a my będziemy Ci towarzyszyć. Nie zwlekaj, bo masz już wszystko, czego potrzebujesz, żeby odnieść sukces. Wszystko i wszyscy są po Twojej stronie, wspierając Twój triumf. Praktyka wdzięczności i taka piękna karta dla nas dzisiaj. Niech ta praktyka wdzięczności będzie Twoją nie tylko 40-dniową praktyką, ale praktyką na co dzień. Ale rozpocznij być może od każdego poranka, jeszcze leżąc w łóżku, kiedy otworzysz oczy i jeszcze poczujesz, że możesz chwilę poleżeć, to wtedy zrób sobie medytację wdzięczności, nawet jeszcze na leżąco. Zrób też medytację wdzięczności przy zasypianiu w ciągu dnia. Jeżeli masz tendencję do narzekania, do widzenia dookoła samych negatywnych rzeczy, to nastaw sobie alarm w Twoim telefonie i jeszcze w ciągu dnia zrób sobie tą medytację. Możesz ją zrobić w każdej pozycji. Dziękuję Wam za dzisiaj. Pozostań z energią tu i teraz. Ciesz się każdym momentem. Za herbatę, którą zaparzysz, czy kawę, za uśmiech do swoich dzieci, za beztroskie rozmowy, a nawet czasami za jakieś konflikty takie, które mamy, wiecie, z dziećmi, jakieś takie rzeczy, które się może wydają duże, ale są tak naprawdę małe w związku z tym, co się może innego zadziać. Także ciesz się z każdego momentu. Życzę Ci pięknego dnia, pozostań w energii wibracji. Połóż dłonie na sercu, kciuki dotykają serca, głęboki wdech i wydech, i wdech. Sat Nam. Sat Nam. Dziękuję Wam i widzimy się jutro na wspólnej praktyce o 6:15. A dzisiaj pierwsze zajęcia z Satnam Klubu o godzinie 19, także może wiele z Was dołączyło już albo dołączy jeszcze do Satnam Klubu i widzimy się dzisiaj na pierwszej praktyce tego sezonu. Pięknego dnia. Dziękuję Wam bardzo, kochani. Do zobaczenia. Satnam. Pa.